Jeśli chcecie samodzielnie wykonać taki sufit jak ten, ten odcinek jest właśnie dla Was. Zapraszam do oglądania. Czynność rozpoczynamy od wyznaczenia środka naszego pokoju, gdzie ma zostać zamontowana nasza konstrukcja. Niekoniecznie musi tu być środek, po prostu musi tu być miejsce, w którym chcecie, aby Wasza konstrukcja wylądowała. Także zaznaczymy środek, od tego miejsca będziemy wyznaczali pozostałą część konstrukcji. Następnie docinamy profile aluminiowe, które posłużą nam za mocowanie naszej konstrukcji. Tutaj dobrze spisują się nożyce do cięcia blachy lub też piłka do metalu. Możecie użyć innego elementu jako mocowanie konstrukcji. Mogą to być elementy drewniane, w zależności co macie dostępne. Nawiercamy odpowiednie otwory. Tak to ma wyglądać na suficie. Pierwsza część zewnętrzna już zamocowana. Analogicznie to wygląda, więc pokażę Wam, jak mocuję wewnętrzną część, czyli przykładamy, odrysowujemy. Tutaj ważne jest to, aby dokładnie sobie pozaznaczać wszystkie elementy, trzymać się różnego rodzaju poziomów. Odnośnikiem tutaj najlepiej mogą być ściany zewnętrzne waszego pokoju, aby nasza konstrukcja nie była zeskosowana, nie sprawiała wrażenia jakiegoś ukosu. Oczywiście ochronka na oczy nasze też jest ważna, także e, takie okularki, jeśli nie macie, w opisie pod filmem podlinkuję Wam wszystkie elementy, które użyłem do zamocowania tej konstrukcji, abyście wiedzieli i mogli sobie sprawdzić cenę poszczególnych elementów, łącznie tutaj z oświetleniem oraz nawet wiertłami, które też przydadzą się do e, mocowania naszej konstrukcji. Nawiercamy otwory. Tutaj warto dosyć mocne kołki założyć, nie używajcie zbyt małych, w zależności oczywiście na ile tych otworów chcecie zamontować. Ja tu montuję każdy element na dwa, na dwie dziury, czyli dwa kołki rozporowe do betonu. Są to kołki ósemki, także dosyć mocne. Przykręcamy naszą listwę aluminiową. Jak widzicie, montuję ją tak jakby w poprzek, aby uzyskać głębszą przestrzeń naszej konstrukcji, dlatego że będę tutaj montował wewnątrz oświetlenia halogeny na dwieście dwadzieścia woltów, co powoduje, że żarówki do niego są głębsze niż standardowe halogenki. I tutaj przede wszystkim dobry projekt pozwoli Wam uniknąć później niepotrzebnych poprawek i różnego rodzaju wpadek, które mogłyby Wam utrudnić Waszą pracę. Także poświęćcie odpowiednią ilość czasu do sporządzenia odpowiedniego projektu Waszej konstrukcji, wymierzenia wszystkiego na papierze. Później najzwyczajniej przenosicie to na sufit. Odmierzamy kawałek płyty gipsowej, karton gips, którą musimy obłożyć naszą konstrukcję dookoła, aby uzyskać ładny efekt. Warto, warto właśnie odpowiednio planować, dlatego ten projekt wstępny jest bardzo ważny, aby te Kolejność wykonywanych prac była jak najbardziej odpowiednia. Odcinamy wzdłuż, przejeżdżamy ostrym nożykiem, następnie odłamujemy ten kawałek naszej płyty gipsowej, który jest nam potrzebny, odcinamy pozostałą część. Jeśli tutaj poświęcicie dłuższy, dłuższy czas, nie będziecie tego robić zbyt pochopnie, zbyt szybko, to też później obróbka tego całego elementu waszej konstrukcji będzie łatwiejsza. Przykręcamy element naszej płyty gipsowej do brzegów naszej konstrukcji, tak aby był on jakby otulony w całości karton gipsem, żeby to wszystko wyglądało tak, jakby to ta konstrukcja była najzwyczajniej z jakiegoś betonu. Dokręcamy nasze elementy poprzez samonawiercalne wkręty. Są one oczywiście podlinkowane w opisie, tak jak mówiłem, wszystkie elementy, tutaj, które tutaj użyłem, będą dla Was dostępne. No i gwóźdź programu, który daje niesamowity efekt, to czarna połyskowa pleksji. Myślałem, co zamontować tutaj na suficie, czy ma tu, tu być szkło, czy jakaś płyta M D F właśnie w połysku. Padł wybór na pleksji czarną ze względu, że jest ona najlżejsza, najłatwiej ją, jest ją doczepić, ale uwaga, jest też łatwo pękająca, więc jeśli będziecie musieli wiercić w tej płycie, to uważajcie. No, nie trzeba mnie wiercić, ja najzwyczajniej chcę zamontować tutaj jeszcze na środku właśnie oświetlenie główne, więc muszę wywiercać w niej dziurę. Zacznijcie od cieniutkiego wiertełka, później dopiero tą, ten otwór sobie poszerzajcie. Jak widzieliście, wyznaczyłem środek poprzez wyznaczenie taśmą naszego elementu. Mamutem, czyli klejem bardzo mocnym i szybko schnącym, przyklejam naszą płytę, naszą pleksji do wnętrza mojej konstrukcji. Uważajcie tutaj na elementy elektryki, którą uprzednio też oczywiście trzeba dobrze rozplanować. Jeśli na elementach elektrycznych się nie znacie, zostawcie to fachowcom, aby tu nie było problemów z waszym zdrowiem i z waszym bezpieczeństwem. Także ja tutaj jestem dobrze ubezpieczony, więc zaryzykowałem i te elementy jakby sobie samemu wykonałem, ale jeśli tego nie wykonaliście, nie czujecie się zbyt pewnie, nie radzę, aby elementy elektryczne robić. Oczywiście w każdym przypadku, jeśli cokolwiek przy tych elementach pracujecie elektrycznych, i odłączcie bezpieczniki, tak aby nic Wam złego się nie stało. No i ponownie wnętrze naszej konstrukcji oblepiamy naszą płytą karton gips. Znowuż elementy tutaj samonawiercające, czyli śruby, wkręty samonawiercające się w aluminium. Jeśli oczywiście Wasza konstrukcja będzie drewniana, no to najzwyczajniej drewno wkręty, dostosowane do Waszej konstrukcji, tak aby ułatwić tutaj pracę. Możecie oczywiście nawiercać sobie dodatkowo to najpierw wiertłem, później dopiero wkręcać, ale to wydłuża Wasz czas pracy. Wszystkie elementy, które są odsłonięte od Waszej pleksji, osłońcie, później gipsując całość konstrukcji, czyli zasłaniając elementy wkrętów, które powinny być schowane poza płytę, czyli odpowiednio głęboko powinny się wkręcić, żebyście nie pobrudzili Waszej pleksji. Następnie taśma LEDowa, która ma odpowiednie końcówki, tutaj już zamontowane z zasilaczem wbudowanym, będzie zamieszczona na tak zwanej listwie aluminiowej, która pozwoli na odprowadzanie ciepła z naszego, z naszej całej tutaj konstrukcji płyty LEDowej. Montujemy wtyczkę odpowiednią do gniazdka, do zasilacza, który jest w zestawie naszej taśmy LEDowej. Moja taśma LEDowa będzie miała pięć metrów. Dwa takie komplety taśmy potrzebowałem. Wewnętrzna oczywiście była nieco krótsza, więc można ją bez problemu skracać na odpowiedniej długości. Listwę aluminiową montuję też za pomocą kleju szybko schnącego. W zależności tu jak, do jakiego macie zaufanie. Ja do mamuta nigdy się na nim nie zawiodłem. Szybko schnie i dobrze trzyma. Także element naszej aluminiowej listewki mocujemy do naszej konstrukcji właśnie w ten sposób. Jak widzicie, powyżej nieco płyty gipsowej, ponieważ tam wypełnię też to narożnikami aluminiowymi lub też jeśli takich nie macie, to można tutaj użyć jeszcze dodatkowych elementów, kawałków płyty gipsowej. Oczywiście to wydłuża czas pracy, ale chodzi o to, żeby całość efektu była w ten sposób stworzona, aby sprawiała wrażenie jakby grubszej konstrukcji, bo jeśli to będzie grubości tylko płyty gipsowej, czyli około centymetra, no to nie sprawia to wrażenia takiej masywności. Po przyklejeniu całości taśmy LEDowej montujemy nasz zasilacz dodatkowo właśnie ze złączką zasilania, szybko złączką, abyśmy mogli ją odłączyć w razie problemu i zapamiętajmy, gdzie jest ten nasz zasilacz, aby w razie jego przepalenia była możliwość jego odłączenia. Jak widzieliście, efekt jest niesamowity, wszystko działa, więc wykonaliśmy prawidłowo wstępną część naszej pracy. Zabieramy się za dalsze elementy. Docinamy płytę gipsową na odpowiednią długość. Ja tu posłużę się nieco mniejszą płytą gipsową niż największe dostępne, bo nie miałem możliwości przewiezienia jej. Najlepiej tutaj, aby wszystko było skonstruowane z jednego elementu. W naszej płycie gipsowej wycinamy takie okienko, które posłuży jako odsłonięcie tego czarnego elementu z pleksji połyskowego, co da niesamowity efekt końcowy. Do zamocowania płyty gipsowej posłuży tu mi specjalny stojak do podnoszenia, podnośnik płyt gipsowych. Oczywiście możecie tutaj najzwyczajniej poprosić o pomoc szwagra, ale jak wiecie, pomoc szwagra kończy się trzydniową przerwą w takich pracach. Także w zależności to jak rozegracie. Ja posłużyłem się takim stojaczkiem, dzięki czemu samemu możecie całość prac wykonać. Można go wypożyczyć w sklepach budowlanych na jedną dobę, nie jest to duży koszt. Następnie odznaczamy sobie miejsca, w których mocujemy nasze wkręty do naszej konstrukcji aluminiowej. Jak widać, złe wymierzenie powoduje oczywiście przebicie naszej płyty. Oczywiście później możemy to zniwelować większą ilością szpachlu, który jako bardzo dobry uważam tutaj szpachel do takich elementów Vario. Jest to masa szpachlowa do narożników. Zmniejsza ona ryzyko pękania, dlatego odpowiednią gęstość dostosujemy sobie, tak aby ona była nie za gęsta ani nie za rzadka. Pamiętamy, jeśli, pamiętajcie, jeśli łączycie płyty, należy poszerzyć szczeliny w nich, oczyścić je i zagruntować. Po wyschnięciu gruntu oczywiście możemy dopiero malować nasze elementy i szpachlować. Także poświęćcie tutaj odpowiednią ilość czasu narożnikom i wykończeniu tych elementów brzegowych, ponieważ one najbardziej są widoczne i dają cały efekt. Po wyschnięciu szpachli oczywiście zeszlifowujemy wszystko, aby uzyskać gładką, jednolitą powierzchnię. Ja poszedłem trochę na łatwiznę i szpachlowałem tylko otwory, które wyciąłem, oraz miejsce łączenia płyty, tak jak mówiłem, z powodu tego, że nie miałem możliwości przewiezienia szerszej płyty. Oczywiście możecie najzwyczajniej waszą konstrukcję wymierzyć na szerokość tylko takiej płyty dziewięćdziesiątki czy też dwusetki, w zależności jaką konstrukcję chcecie stworzyć, to nie ma większego znaczenia. Następnie otwornicą specjalną do wycinania otworów, tutaj wymierzcie sobie, jaki ten otwór potrzebujecie. Wycinamy właśnie takie otwory do naszych halogenów, które będą w tej konstrukcji. Zaczynamy od pierwszego, gdzie jest nasz kabel, następnie kolejne według oznaczenia, jaki sobie wyznaczyliśmy. Jak widzicie, nie zastosowałem okularów i dostałem trochę z kurzu. Także pamiętajcie, bezpieczeństwo, higiena pracy najważniejsze. Malujemy naszą konstrukcję pędzlem tam, gdzie jest trudniejsze dojście, a wałkiem oczywiście całość ze względu, że możemy wtedy lepszą, jednolitą jakość uzyskać tego malowania. Po wyschnięciu całości konstrukcji przeciągamy okablowanie do podłączenia naszych halogenów. One będą podłączone w sposób równoległy, czyli za jednym stryczkiem będzie się zapalać całość naszego oświetlenia halogenowego. Pozostałe części oczywiście w zależności od sposobu, jaki chcecie, aby się zapalały. Także przeciągamy poszczególne kable. Tu nie ma zbytnio dużej trudności, aby te kable przeciągnąć z jednego do drugiego otworu. W każdym otworze powinny się znaleźć dwa, trzyżyłowe kable, w ostatnim jeden, ponieważ zamyka on całość naszego układu. Następnie odizolowując kabel, mocujemy nasze końcówki. Ja posłużę się tutaj kosteczką na śrubokręcik. Mocujemy nasz uchwyt do naszej lampy, czyli tutaj w tym przypadku jest to G dwanaście. Jest to dosyć uniwersalne rozwiązanie. Mocujemy oprawkę, mocujemy żaróweczkę i następnie żarówka ląduje w całej oprawce, zamocowana za pomocą specjalnego tutaj takiego drucika. Następnie pozostaje nam test końcowy. Wszystko zapaliło się prawidłowo, czyli zadanie prawie wykonane. No i całość uwieczni element z właśnie z tych kul, które bardzo, bardzo efektownie się prezentują na całości naszej konstrukcji. Tu możemy regulować sobie długość poszczególnych kuli w zależności od tego, jak chcemy, aby to wyglądało. Ja zrobiłem to w sposób taki niejednolity, czyli od najkrótszej do najdłuższej kuli. Następnie w naszej pleksji mocujemy otwory do konstrukcji naszej lampy, czyli do specjalnego uchwytu, który jest oczywiście w komplecie. Podlinkuję Wam w opisie, możecie znaleźć link do takiej właśnie lampki, która spisuje się bardzo fajnie, a wygląda niesamowicie. Jak widzicie, efekt końcowy myślę, że jest dosyć ciekawy, a szczególnie po zapaleniu całości konstrukcji, czyli elementy LEDowe zewnętrzne, wewnętrzne oraz nasze halogenki dopełniają całości. Jak widzieliście, trochę dobrych chęci, chwila poświęconego czasu, no i mamy efekt gotowy. Jeśli chcecie zobaczyć więcej materiałów dotyczących nie tylko remontów, zapraszam Was do zakładki wideo. Tam znajdziecie inne odcinki, które dla Was nagrałem. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!